Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj zaparzacz żeliwny firmy Berghoff. Będzie to model Tia Pot, 14,5 cm średnicy, 1 litr. Oczywiście będzie miał drewnianą rączkę. Tak wygląda opakowanie tego produktu. Tutaj mamy oczywiście spód i górę. Teraz pokażemy jeszcze symbol tego produktu. Tutaj mamy. To jest 35 02 633. Wpisując ten symbol u nas na stronie znajdą Państwo bezpośrednio ten produkt lub ewentualnie proszę kliknąć w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają. Tam informacja, oczywiście opis, zdjęcie i oferta cenowa naszego sklepu. Tutaj mamy instrukcję obsługi od firmy Berghoff. Odkładamy sobie na bok. Zacznijmy tak od góry. Tutaj mamy pokrywkę. Jest to coś takiego. Jak widać, w środku jest taka z połyskiem, na zewnątrz jest matowa, jak to żeliwo. Tutaj mamy logo firmy Berghoff. Mam nadzieję, że jest widoczne. Odkładamy sobie to na bok. Teraz wyjmiemy cały ten zaparzacz. W środku w tym zaparzaczu mamy sitko. Oczywiście do parzenia tam załóżmy herbaty. Jest takie no, drobnoziarniste, więc można tu stosować każdy rodzaj herbaty. Nic nam się nie będzie pruszyło do środka. No i sam czajniczek, jak widać, tu mamy taką podnoszoną rączkę. Jest ona sztywna, więc normalnie sama nam nie opadnie, chyba że ją po prostu tak puścimy. Jak widać, nawet chce, to nie idzie. W drugą stronę jeszcze ciężej. O, ustawiamy i na pewno nic nam tutaj nie opada. Całość prezentuje się mniej więcej tak. Jest dosyć ciężki ten czajniczek, więc też tak jedną ręką ciężko Państwu pokazywać. Pod spodem, jak widać, nie mamy żadnych informacji od producenta. Tak wygląda całość z bliska. W środku z połyskiem, tak jak pokrywka. Rączka, jak widać, też jest wykonana z żeliwa. Ma tylko taką wstawkę drewnianą, dekoracyjną. Tutaj całość oczywiście zamykamy tym oto dekielkiem. Jeszcze zanim dekielek wsadzę to, pyk, pyk i całość prezentuje się mniej więcej tak. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideo pokazów, na których można zobaczyć inne produkty firmy Berghoff, jak i oczywiście do odwiedzenia naszej strony www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.